Witajcie widzowie w nowym odcinku z Clash Royale. Dzisiaj kolejna część, kolejna część przygód z Areny siódmej. Mm. Na pewno dzisiaj postaram się zdobyć tą emotkę. Mm, to na pewno. E, co? Pamiętajcie, że jeśli e, chcecie, to możecie dołączyć do naszego klanu. Mm. Ten klan nazywa się Polonia. Zresztą widzicie. Z takim diamencikiem. Mm. W ogóle. Mm. Ogólnie tak się zmienił mój deck. Teraz mam taki. A nie przedłużając, możemy zagrać. Brakuje mi w sumie tylko Prince'a, żeby mieć wszystkie karty z tej areny. O kurczę, już mi się nie podoba. Hmm. Nie mam pomysłu, co dać, poczekamy na niego. No i błąd. Dobra. Jest dobrze. W sumie nie wiem, bo on nam obił, a on, a my nie. No to damy Witchkę plus Baby Dragon. Tak myślę. Chyba to będzie dobry. Coś tak myślałem, że da sobie Wizardzika, a my damy jeszcze na dodatek uff, mini pekkę. Dobrze. Powinniśmy rozwalić tą wieżyczkę bez problemu. W tym czasie możemy dać Hog Ridera po lewej, o ile nie da Goblin, Hat, Goblin Hata. Dobra, nie dał. My damy sobie Arrowsy tutaj, żeby mniej nam zadały. Damy tutaj Tombstone, Tombstone. On sobie na spokojnie zginie. Okej, no to już mamy mega obitą jego wieżę, bo za późno trochę dało mini pekę. Możemy zrobić kolejnego, kolejny atak. Mm, tylko właśnie nie wiem. O Jezus. No jest problem, bo dał No i Wizarda. A to oznacza, że możemy przegrać. Bo musi, jak, jeśli tam... Ok, teraz możemy dać na spokojnie. Plus. Oj, oj, oj. Mm. Damy jeszcze szybko mini pekę. Dobra. Wy, y, jego atak uważam za nieudany. A my się dobrze obroniliśmy. Nie mam nic do za zarzucenia. Damy w taki sposób plus Walkirię. Ojoj, oj, zrobił kolejny atak i to mi się nie podoba troszeczkę. Wiedziałem, że da. Dlatego szybko idziemy. No, oficjalnie raczej to wygraliśmy. Możemy dać jeszcze szybko Hog Ridera. Śmiejemy mu się, no i... No i super. Mamy goldzik. Jeszcze ten. A, dwie gwiazdki. No goldzik zawsze się przyda, wiadomo. Plus tutaj gemy, no dobra, też może być. Mm, no co teraz? No to jeszcze raz sobie <coughs> zagramy. Myślę. I, i co zobaczymy? Damy może na początek Hog Ridera. Zobacz, yy, zobaczymy, jakie ma karty. Dobra, ma na pewno armię szkieletonków. Mm, o Boże. Trzeba dać na to armię szkieletonków. I szybko sobie poradziliśmy. Tutaj możemy Baby Dragonka dać. Bo w tym momencie obijemy mu bardzo mocno wieżę. No, nie wiem dlaczego poczekał, ale my nie mamy jak się w sumie obronić. Dlatego nie wiem, co mam zrobić ja. Dobra, no teraz troszeczkę mniej. Szybko pyk. Plus mini pyka. W sumie nie musiałem dawać, no ale już chociaż taki mini atak przeprowadzimy. Chociaż zaraz da coś. No właśnie, na przykład... Dobra, też zostaną szybko rozwalone. No teraz czekamy troszeczkę na eliksir. Poczekamy. Mm. Oj, mi się nie podoba. Oj, bardzo mi się nie podoba. Damy szybko Walkirię. Mam być szczery, bo ona dużo ma H P. No i właśnie tak. Teraz moim, moim zdaniem na takiej arence, gdzie nie ma Mega Knighta, to jest bez sensu. Bo P K łatwo ją skontrować na przykład bacami, guardsami, bądź yy, No bądź tego, bądź na przykład takim tombstone'em, Skarmi. No dużo jest sposobów na pokonanie takiego przeciwnika. Damy witchkę. On się tego nie spodziewa. My sobie, no jeszcze nie rozwalimy, co prawda, tej wieżyczki. Mm, tutaj pyk. Plus zaatakujemy go od tej strony. Damy taką kartę. Na tą stronę idziemy. On właśnie nie wie, co się dzieje. Nie wie, gdzie ma kłaść karty. My w tym po-, y, momencie wygrywamy powoli, powolutku. Właśnie w tym momencie wygraliśmy na trzy koronki. Okej, dobrze. Pyk. jedenaście koronek. O, trzy gwiazdki. No, Giant, ja go nie używam. Plus emotka. Co sobie zaraz damy. O, i super mamy. Jeszcze tu sobie otworzymy. Dwie gwiazdki. No, jakiś goldzik. Mm, dobra, pierw tutaj mamy. To dodam zamiast tego. W tym momencie mamy jakąś kolekcję. I to sobie dodam zamiast Hog Ridera. Hmm. O nie, muszę jeszcze raz dodać um, to, bo to. To i save. O, już mamy tutaj Rare Battle, nawet nie, nie, nie zauważyłem. A w tym czasie możemy jeszcze tylko damy Gianta. Ulepszyć go na siódmy już level. Przy okazji zdobywając pięćdziesiąt expa. No jeszcze troszeczkę i będzie dziewiętnasty poziom. Yy, moglibyśmy dać w sumie takie te will karty, tylko no w sumie z tych tu. O Jezu, zdałem przypadek, usunąłem Rosy. To możemy użyć na nie. Mm. No i mamy szybko, pyk, Arrowsy. I ulepszymy. No, jeszcze brakuje troszeczkę.
Hmm. Mamy sto dwadzieścia jeden. Możemy jeszcze coś ulepszyć, żeby zdobyć y, sobie exp. O, Najcika. O, ja Najcika lubię. On bardzo dobrze się nim gra. Sobie ulepszymy go. I sto expa. I w tym momencie wbijamy dziewiąty level. Otworzymy sobie go. Tak, tak myślę, otworzymy sobie go po gierce. Albo na sam koniec zobaczymy. Która to jest? Chyba moja trzecia gra. No, trzecia gra, więc... No tak, myślę po tym, że... Dlaczego oni grają Pekką? Przecież to jest gejowa karta. Dla gej. Dobra. Robimy tak. Tak. Myślę. Tak. Szybko trzeba przyszykować się na to. Damy Walkirię. Od razu. Ale nie trzeba. I on ma niestety muszkieterkę, co mi się nie bardzo nie podoba. Ale my sobie Walkirią poradzimy. On niestety jak... Bo teraz będzie każdy grał ewolucją i Wizardem, bo jak zdobyli, to właśnie nie o to chodzi. To o to chodzi, żeby dać jeszcze Hog Ridera. <laughs> O, właśnie bardzo dobrze. On miał na dziesiątym levelu w ogóle. On ma Prince'a, to mi się też nie podoba. Ale sobie zaraz damy. No tu bardzo zmieniliśmy mu Tombstone'ik. Damy pyk. Skarmi. I w tym momencie powinniśmy właśnie... <gasps> O nie. Dlaczego on miał... Aj, nie na... Kurde, zapomniałem, że on miał tego. Ajajaj. I teraz nam mocniej obił. I teraz co zrobić? Ma takie sobie na daleko. Bym dał tak. Plus tak. Tylko że i tak to będzie dupa głównie nie działać troszeczkę. Mam być szczery. Szybko skarmi. Ma...
No Jezus. Dlaczego tacy ludzie istnieją? To jest taki dek gówniany, uważam. Dobra. O nie. Trzeba szybko. Nie. No, widzowie. Możemy to przegrać oficjalnie. Mm. Oj, to potężnie przegrać. On sobie coś zaraz ten wykorzysta na to. Szybko dajemy Walkirię. Mm. Witchkę. Oj, widzowie. Bardzo mi się to nie podoba, dał. Szybko. Aj, nie zdążył. Nie, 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 nie. Ajajaj. No trudno, widzowie. Zdarza się. Dostaniemy za to goldzik. No jeszcze sobie otworzymy ten yy, tą skrzyneczkę i zobaczymy. No, archerki nieprzydatne. Goblin Hut też nie. O, wreszcie Pransik. Mamy wszystkie karty oficjalnie siódmej areny. Teraz, teraz musimy zdobyć ósmą arenę. By zdobyć oto te karty. Hmm. No, Prince by był przydatny. Zamiast na przykład jakiejś karty. No, zobaczymy. Bo żeby jeszcze chyba kupić jakąś emotkę. Tylko chyba tutaj nie ma żadnych takich ładnych. Takich fajnych nie ma. Oj. Mm. Nie, nie ma takich fajnych. Dlatego pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, o komentowaniu, o da, yy, no, daniu komentarzy i dołączeniu do mojego klanu Polonia z dużej A z diamencikiem. Ja się z wami żegnam. Do następnego.